W tym roku Mikołajki w Siechnicach na bogato, bo było rozświetlenie choinki, jest muzyka, jarmark bożonarodzeniowy, no i odwiedził też nas święty Mikołaj.
5, 4, 3, 2, 1, poszło! Tradycyjny jarmark mikołajkowy pod hasłem dzisiaj Bajkowe Mikołajki. Mikołaj przyjechał do nas, szedł z ratusza, nasza piękna, żywa choinka, ale też artyści lokalni, rękodzieło. Bawimy się, jesteśmy razem, zaczynamy tak naprawdę ten magiczny czas wspólnie.
Powiem tak, na pewno jest tak bardziej kameralnie, bym powiedział, luźniej troszkę i to nam się podoba.
Atrakcje dla małych też?
Tak, są, tylko że chwilowo się na nie nie udaliśmy. Ojejku, <laughs> bo troszkę zimno, ale tak, jak najbardziej dla dzieci <laughs> mamy atrakcje.
Atrakcji dla najmłodszych nie brakowało, także młodzi mieszkańcy mogli pokazać swoje artystyczne talenty. Były konkursy i nagrody.
Na mojej kartce przedstawiłam lisa, którego widzę codziennie, kiedy wracam z mojego treningu na boisku lub na dworcu, więc postanowiłam na mojej kartce przedstawić mojego dzikiego przyjaciela z Siechnic.
Też strażacy włączyli się w Mikołajki w Siechnicach i pokazywali swój sprzęt oraz zapraszali do środka.
Bardzo fajnie, szczególnie przy takiej okazji Mikołajek. Trochę osób się kręci, także warto do nas podejść, opowiadamy, co robimy na co dzień. Można też przy okazji kupić kalendarz. Wszystko idzie na cele OSP Siechnice, także cel raczej szczytny i dla mieszkańców też pozytywnie, myślę. Drużynę mamy młodzieżową bardzo prężną. Są i chłopcy, i dziewczęta. Także wysokie miejsce na zawodach, także super, super młodzież rośnie.
Mikołajki w Siechnicach były w tym roku bogate, ale najważniejsza była atmosfera.
Myślę, że te wszystkie nasze wydarzenia, które dążą do tego, żebyśmy mieli okazję właśnie do spotkania się, do porozmawiania, pomagają w tym, że mieszkańcy się bardziej integrują, znają się, uśmiechają się do siebie, to jest najważniejsze.
Gregor Niegowski, Echo 24.